Po przerwie mamy takie zadanie. Szymonku, popatrz, zobacz. Jest pudełko. W pudełku są kulki w różnych kolorach. I jest tak. 15 kulek, 15 białych. To dam literkę B. 15 białych. 3 kulki zielone. Czyli 3 zielone. 15 białych, 3 zielone i 2 kulki, powiedzmy, brązowe.
A po co to?
Aha, nie, no brązowe może nie, tylko białe, zielone i na przykład czerwone. To będzie C. Dobrze? Czyli białe, zielone i czerwone. I zadanie jest takie. Jaką część wszystkich tych kulek stanowią kulki białe? Jaki ułamek? Jaką część?
3,
Białe.
75%.
75%, tak? A jak to wyliczyłeś?
Co to znaczy? Tutaj zrobiłem plus, to jest 5. A tutaj 3 razy 5 to jest 15. No to razem jest 4 piątki. No i tutaj razem to co wynik 20, to jest 100%. No i odbyłem jedną piątkę. To znaczy podzielić na 4, bo jest ich 4 piątki. Czyli 100 podzielić na 4 to jest 25. Bo jedna piątka to jest 25%.
No to wykombinowałeś.
I tutaj ich jest 3, czyli 75%.
Sprawdzimy to w inny sposób, dobrze? Tutaj jakieś kombinacje takie zrobiłeś. Myślę, że dobrze. Dobre. A popatrz, zrobimy teraz w ten sposób. <clears throat> Najpierw powiedzmy, jaki ułamek stanowią białe w stosunku do wszystkich kul. Jaki ułamek?
No, 75 setnych.
Tak, a jeszcze prościej, jak to powiedzieć. Popatrz, tak, a jeszcze inaczej, tak w związku tutaj z tym wszystkim.
3 czwarte.
Popatrz, ile jest białych? Jest 15 białych, prawda? 15 białych jest. A ile jest wszystkich kul?
15 białych, a wszystkich jest 20.
20. Czyli białe stanowią 15 dwudziestych wszystkich kul, tak? I teraz ten ułamek skróć. Szymonku, skróć ten ułamek.
Przez 5.
No tak.
To jest 3. Tu to jest 4.
Tak. No i napisz wynik. Tak. A 3 czwarte ile to jest procent? Zamień teraz na procent.
75.
No to napisz, to się równa. Tak, dobrze. Nie, no, nie, tu już nie piszemy, bo to byłby promile wtedy, wiesz? Czyli dobrze odgadłeś. No, dobrze obliczyłeś jakoś w pamięci swoim sposobem. Dobra, a wiesz co? A teraz pytanie, czyli to białe. A pytanie jest takie, czerwone. Czerwone. Jaki stanowią procent wszystkich kul? Czerwone.
Czerwone?
Tak. Ile jest czerwonych?
2.
Dwie. To najpierw jaki ułamek stanowią wszystkich? Jaki ułamek? Jaką część wszystkich kul stanowią kule czerwone?
2 osiemnaste.
No, przeczekaj, dwie, dwie, ale zapisz tutaj, zapisz.
Chwilka. To będzie...
Zapisz, ale czy to było dobrze powiedziane?
Bo to...
Patrz, czerwone są dwie, prawda? Dwie. To napisz ułamek taki. Dwa na górze, dwa. Tak, kreską ułamkową daj. A tutaj w mianowniku musisz wpisać ile kul.
No, 1, 18.
Ile jest wszystkich i ile jest wszystkich.
A.
Tak? Dobrze. To się równa, skróć ten ułamek. Tak. A ile to jest procent? Zamień teraz na procenty. Albo napisz jeszcze w ułamku dziesiętnym. W ułamku dziesiętnym. To się równa. Tak. A teraz napisz w procentach, używając procentów.
1, 10%.
Tak, 10%. Czyli odpowiedz mi na takie pytanie. Ile procent stanowią kule czerwone wśród tych kul?
Czerwone.
Czerwonych jest ile procent?
15.
Czerwonych, czerwonych.
75.
Nie, nie, słuchaj, no tych czerwonych, tych, których jest
A myślałam, że 10. 10.
10%, dobrze. A zielone. Jaki procent stanowią zielone kule? Zielone.
20?
Mówisz, że 20%?
Ale nie, ja sam odgadnę.
No.
Niech ja sam odgadnę.
Dobrze, dobrze. Spróbuj to.
15.
15%, tak? Napisz tutaj, że to jest 15%.
Ja, ale jeszcze muszę się zastanowić.
Szymonek, proszę Państwa, zaczyna myśleć. Bo podaje wyniki, no, dobre. A pokaż, jakie rachunki można by zrobić, tak jak tutaj. Czyli to zostawmy.
Nie, ja sam to. Ja zrobię taki rachunek, jak to obliczyłem.
No, dobrze, dobrze.
No to plus to.
Tak, tak.
Nie. Dobrze napisałem, czy odwrotnie?
Znaczy, sam zapis nie jest dobry, ale zobaczymy, jaki wynik dasz.
Zapis nie jest dobry, czyli że tutaj powinno być 100, a tu...
To, tak, tylko że wiesz co, poczekaj, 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 ja ci coś powiem. W ogóle zapis jest o tyle niedobry, że tak, tu jest napisane, że tak, 15% równa się to plus to. Czy prawdą jest, że to równa się to plus to? 15% równa się tyle?
Nie.
Nie, więc tu nie może być równa się napisane, prawda? Tu jest dobrze napisane, że to plus to daje 85%, a teraz trzeba nowy rachunek zrobić. Obok albo pod spodem. Nie można pisać dalej, że to się równa. Tylko jaki rachunek? Znaczy tu oczywiście procent. No tak jak chciałeś. To teraz... Ale chwileczkę, czy... No zobaczymy. O właśnie. Tak. To się równa. Tak, dobrze, no i teraz dobrze obliczyłeś. Rzeczywiście. Czyli zielonych jest 15%, prawda? To tutaj nawet sobie podpiszemy, że tak. Tych jest 75%. Tych jest 15%.
Ma pan tutaj dziurę.
A tych jest... Tak, a bo to jest taki stary sportowy swetr. A tych jest 10%. Gdzieś tam zahaczyłem o jakiś krzak, jak biegałem. Dobrze. I tu jest 10%. A teraz jak wyliczyć to 15% jeszcze inaczej niż ty wyliczyłeś? Jak wyliczyć? Ile jest procent tych czerwonych? Podobnie jak tutaj, o spróbuj.
Tak. Dobrze. I teraz trzeba to zamienić na procenty. To się równa. Jak to zamienisz na procenty?
Razy 100?
Można zrobić tak, razy 100%. Razy 100%. Można tak zrobić rzeczywiście razy 100%. Tak. I jak to pomnożysz? Tylko nie w tą stronę procentu się pisze. Czekaj, nie w tą. Tak, dobrze. No, skróć ten ułamek. Tak, przez 10. Najpierw skróciłeś, a teraz jeszcze. No, ale dokończ, dokończ. Tak, to się równa. Tak. Można było też sobie uprościć sprawę, że skrócić można było tutaj, prawda? O, tutaj, w tym miejscu. To zmażemy to teraz jeszcze tutaj i skróć tak bardziej optymalnie. Tu. Co tu można skrócić? Co z czym? Tak. I co jeszcze można skrócić? Tak. Dobrze.
5 razy 3 to jest 15.
15%, prawda? Dobrze. I za każdym razem wychodzi nam 15%, czyli wychodzi nam dobrze, ale zrobimy to jeszcze inaczej. Popatrz. Te 3 dwudzieste, żeby zamienić na procent, to tu można napisać, zrobić mianownik 100. Napisz tutaj 100. Zamieniamy na ułamek o mianowniku 100. A ile będzie w liczniku? Żeby to były równe ułamki. Musi być 15. A wytłumacz, dlaczego tu... Nie, poczekaj, nie skracaj, nie skracaj. Nie, niech sobie będzie. Nie, ale to nie o to chodzi. Nie, bo to będzie to samo, co było. Tylko zobacz, a 15 setnych to jest ile procent?
To jest 15.
No to jest 15% właśnie. No napisz dalej, to się równa. Dobrze. Dobrze. I poczekaj. I zrobimy sobie dla utrwalenia jeszcze jedno ostatnie zadanie i będzie koniec naszych zajęć.
O, powiedzmy, jest jakiś konkurs matematyczny dla całego świata i w tym konkursie bierze udział, powiedzmy tak, czworo Polaków, czyli czterech Polaków, czyli no czterech uczniów z Polski. Powiedzmy pięciu Francuzów, powiedzmy sześciu Amerykanów, niech będzie tak, 10 powiedzmy Rosjan. Rosjanie są dobrzy z matematyki. 10 Rosjan. Ja teraz zobaczę, ile tutaj mamy. Powiedzmy 20 Chińczyków. To tutaj dam literkę H. 20 Chińczyków. No i wystarczy. Powiedzmy tyle. O, popatrz. 4 Polaków, 5 Francuzów, 6 Amerykanów. Zobacz, 10 Rosjan i 20 Chińczyków. W tym konkursie bierze udział. I powiedz mi, Polacy stanowią jaki procent wszystkich uczestników? Polacy.
Chwilkę.
Tylko nie mów pamięci, zrób takie rachunki, żeby tutaj było wiadomo, jak to jest. Dobrze? Jaki procent stanowią?
4 41.
Napisz to odpowiedni ułamek. Zobaczymy, czy 4. 401. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ale nie, sekundę, sekundę, sekundę. No w ogóle tak to nie można pisać tutaj procent. Stanowią 4, 4, ale skąd wziąłeś 4? To wiem, bo jest 4 Polaków, tak? Ale 41 skąd wziąłeś? Pododawałeś to, tak? Ale czy to będzie 41? Sprawdź sobie.
50. 45.
No policz sobie dobrze.
45.
4 i 6 to jest 10 i 5 to jest 15, 25, 45, czyli 4. Co powinno być tutaj napisane? 4 45, prawda?
No już mówiłem.
Tak, taki ułamek stanowią Polacy, taki ułamek. Czyli 4 45 stanowią Polacy. A teraz zamień to na procenty. Jak zamienisz na procenty? Żeby to było w procentach. O właśnie, razy 100%. Dobrze. Tak.
To nie można.
Tak, tego nie wolno skracać. 4 z 20 nie wolno. Dobrze, no to napisz wynik. Tak? Ale symbol procentu musi być. To już jest w procentach. Procent, tak. No i...
Tak. Tak. Dobrze. A napisz około. To jest około. Daj falkę. Tak, to jest około 9%. Dobrze. To powiedz jeszcze na koniec Francuzi stanowią jaką część? Albo może nie Francuzi, tylko powiedzmy Chińczycy. Chińczycy. Jaką część wszystkich uczestników stanowią Chińczycy? To będzie ostatnie zadanie.
2 i 5.
2,5% Chińczycy?
2%.
No, wiesz co, chyba nie. Zrób rachunki.
Ja już wiem, jak to obliczyć. Chwilka. No wiem, jak to obliczyć, ale nie wiem, ile to będzie.
<laughs> No dobrze, to zrób rachunki tutaj, dobrze? Takie schematyczne rachunki. Procent Chińczyków. Tak. Tak. Tak, teraz można... Ale procent, razy 100%, tak. To się równa. Tak. Tak. No tutaj to w pamięci to jest ciężko, czyli
Nie, łatwo. Musiałbym tylko zrobić taką fajną rzecz. 50 na pewno.
50%?
Nie, nie.
Mniej czy więcej?
No to podzielę.
No właśnie, to o tam z boku, bo tu nie zmieści się.
O nie, nie, zmieści się.
No dobrze.
No, chwileczkę, chwileczkę, no dobrze tam odejmij. Nie, nie piszę. Tak, dobrze. No i napisz wynik. Tak, tylko tutaj brakło symbolu procentu, jeszcze tutaj dopisz. Tak, dobrze. A napisz tam falkę w przybliżeniu. Ile to będzie w przybliżeniu procent? Ile byś dał w przybliżeniu? Tak, a wytłumacz, dlaczego dałeś 44%, a nie 45%.
No bo bliżej jest 44.
Tak, a jakby tutaj było, załóżmy, gdyby to było 5 dziewiątych, to wtedy dałbyś tam?
45.
A jakby tutaj było na przykład 7 dziewiątych?
No to też 40.
A jakby było tutaj 2 dziewiąte?
To 44.
No dobrze, no i Szymonek umie przybliżać, zaokrąglać. Tak, dobrze. No to na dzisiaj sobie skończymy. Bardzo ładnie. To są takie zadania z szóstej, z klasy, no może z pierwszej gimnazjum nawet. Dziękuję bardzo.